We wtorek dwudziestego siódmego lutego przedstawiciele obszaru metropolitalnego Gdańsk-Gdynia-Sopot podpisali z marszałkiem województwa pomorskiego Mieczysławem Strukiem porozumienie o realizacji instrumentu zintegrowanych porozumień terytorialnych. Brzmi bardzo skomplikowanie, ale co to znaczy dla Nowego Dworu Gdańskiego, dla gminy Nowy Dwór Gdański? To znaczy, że w najbliższych trzech latach, w dwa tysiące dwudziestym piątym, dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym, dostaniemy łącznie dziewięć milionów dziewięćset trzydzieści cztery tysiące. Na co? Przede wszystkim na termomodernizację i za siedem milionów sześćset tysięcy wsparcia stermomodernizujemy Żuławski Ośrodek Kultury, Żuławski Park Historyczny, dwie świetlice, jedną w Marynowych, drugą w Lubieszewie i jeszcze stermomodernizujemy budynek po byłym e, Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej na ulicy Konopnickiej. A ponadto osiemset pięćdziesiąt tysięcy dostaniemy na organizację usług społecznych. To będą usługi opiekuńcze, usługi skierowane na e, młodych ludzi i przede wszystkim, czego się najbardziej cieszę, usługi związane z reali-, z funkcjonowaniem klubów seniora. I chcemy wyjść poza Nowy Dwór Gdański, czyli też, żeby można było kluby seniora przenieść na tereny wiejskie. Żeby łatwiej było nam to zrealizować, dostaniemy jeszcze milion pięćset tysięcy tak zwanego dodatku inwestycyjnego i za te pieniądze wyremontujemy świetlicę w Solnicy i wyremontujemy wnętrze tego budynku, o którym już dzisiaj mówiłem, czyli budynku po byłym Miejsko-Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej. W ogóle to była szczególna sesja, dlatego że dwudziestego dziewiątego lutego, więc jedna na cztery lata, jaka może się w takim dniu wydarzyć, a po drugie była to pierwsza sesja z nową panią skarbnik, z panią Beatą Rembowską, już dlatego ta sesja była wyjątkowa. No a oprócz tego, oprócz dosyć standardowych uchwał związanych z korektami w budżecie, wieloletnim planie inwestycyjnym czy wieloletnim planie finansowym, podjęliśmy dwie uchwały, które też myślę, że są dosyć interesujące, znaczy radni podjęli. Jedna z nich mówi o dotacji przekazanej parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Wiercinach. Będzie tam remontowany ołtarz i z ogólnopolskiego programu renowacji zabytków także uda się odnowić obraz w Wiercinach, ołtarz w Wiercinach. A oprócz tego radni podjęli taką uchwałę, która pozwoli na remont łazienek w warsztatach terapii zajęciowej na ulicy Kościuszki. Także myślę, że to będą takie bardzo dwie fajne, trochę nietypowe inwestycje. Dzięki uchwale Rady będzie można je realizować.
No na pewno wszyscy bardzo trzymamy kciuki za wykonawcę, żeby jak najszybciej skończył się chyba najbardziej uciążliwy w tej chwili, najbardziej uciążliwa inwestycja, czyli remont ulicy Bałtyckiej i Żeromskiego. A tam wszystko jest na dobrej drodze, chociaż no nie ukrywam, że, że nadmiar wody na pewno wykonawcy nie sprzyja, ale myślę, że terminy są niezagrożone. Lada dzień przystępujemy do łatania dziur w mieście, bo chyba już zaczęły one być uciążliwe i pewnie nie tylko w mieście. No i też z radością przyjęliśmy informację, że lada moment zacznie się remont kolejnego odcinka drogi na odcinku Tuja-Marynowy. Tą inwestycję realizuje powiat, ale trzymamy kciuki i się do tego dokładamy finansowo.